Cześć, witam Cię na moim kanale Budzenie się do siebie. Dziś chcę poruszyć temat, który może dla niektórych brzmi odważnie, a dla innych boleśnie znajomo. Czy ja naprawdę nie potrafię kochać? A może po prostu się boję? To pytanie wróciło do mnie niedawno, tak zupełnie zwyczajnie po spotkaniu z sąsiadką ze spacerze z psami. Z jednej małej rozmowy wysypał się cały worek myśli. Takich, które nosi się w środku, ale rzadko się nimi dzieli. Zobaczyłam kobietę, która ma partnera. Może nie idealny związek, może dla niektórych nawet śmieszny, ale ona mówiła o nim z czułością, taką lekką, naturalną i coś mnie wtedy dotknęło. Pomyślałam, ja przecież nie mam partnera. I kolejna myśl, może ja nie umiem kochać? I wtedy się zaczęło. Bo to nie pierwszy raz, kiedy tak myślę. Bo kiedy byłam w związkach, to kiedy tylko mężczyzna okazywał czułość, ja się cofałam, zamrażałam, zmieniałam temat. Potrafiłam być chłodna, krytyczna, jakby bliskość była dla mnie nie do zniesienia. I wtedy przyszło coś bardzo ważnego. A może ja po prostu się boję? Bo jak mam umieć kochać, skoro nikt mnie tego nie nauczył? Jak mam dawać czułość, jeśli sama nie wiedziałam, jak ona smakuje? Jak mam być blisko, jeśli moje ciało pamięta, że bliskość to ryzyko? Że można zostać zranioną, zawstydzoną, odrzuconą? Pamiętam moją pierwszą miłość. Ja naprawdę go kochałam, ale na odległość. A kiedy się spotkaliśmy, byłam sztywna, jakbym miała kij w plecach. Czułam w środku miłość, a na zewnątrz nie potrafiłam niczego pokazać. I dziś już wiem, że to nie dlatego, że byłam chłodna, tylko dlatego, że byłam nieoswojona z bliskością. Nie umiałam być prawdziwa, bo nigdy nie czułam się w tym bezpieczna. Dlatego dziś mówię, jeśli ty też masz w sobie takie pytanie, czy ja w ogóle potrafię kochać, to nie szukaj odpowiedzi w tym, co źle robisz. Zatrzymaj się i zapytaj, kto nauczył mnie, że mogę.
Może to nie jest brak miłości, może to po prostu stary lęk. A skoro go widzisz, to już pierwszy krok do tego, żeby coś zmienić. Nie jesteś sama. Ja też tam byłam i wciąż się tego uczę. A jeśli po tym odcinku czujesz, że coś w tobie się poruszyło, to proszę, nie oceniaj się, nie analizuj, nie szukaj winy. Zrób dziś dla siebie coś czułego, coś tylko twojego. Może usiądź wieczorem w ciszy, połóż dłoń na sercu i zapytaj, czego dziś potrzebujesz, by poczuć się choć odrobinę bezpieczniej? A potem posłuchaj, może to będzie zapalenie świeczki, może spacer bez telefonu, może łzy, które wreszcie mogą się polać. Cokolwiek to będzie, to jest twój pierwszy krok do miłości, nie do drugiego człowieka, do siebie. A od siebie wszystko się zaczyna. Dziękuję, że jesteś tutaj. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, udostępnij go komuś, kto może potrzebuje usłyszeć te słowa. Subskrybuj, jeśli chcesz wracać do takich tematów. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Twoja Ewa.